Znany na świecie, nieznany u siebie. Mysłowicki satyryk otrzymał niejedną nagrodę i wyróżnienie za swoją artystyczną działalność. Jego prace były prezentowane nie tylko w Polsce, ale także w Chinach, Turcji, Portugalii czy Iranie. Moim Państwa gościem jest Krzysztof Grzondziel. Witam bardzo serdecznie.
Witam, witam Państwa.
Ma Pan na swoim koncie wiele różnych nagród i odznaczeń za swoją działalność artystyczną. Ostatni taki konkurs, jak się nie mylę, All About Rock and Roll.
Tak.
Dlaczego Pan bierze udział w takich konkursach?
Wow, no, temat jest ciekawy, muzyczny, artystyczny, a ja z wykształcenia jestem grafikiem, więc dla mnie jest to ciekawe wyzwanie, tym bardziej, że muszę sprzedać siebie w takiej formie, żeby zaciekawić i jurorów, i ewentualnie widzów. Nie interesuje mnie pokazywanie samych doznań estetycznych, interesuje mnie przekazywanie jakiejś treści. Bardziej mnie interesuje naga prawda, a nie kształt tej prawdy. Więc wydaje mi się, że takie tematy, które mają swój brief gdzieś tam zawarty, jakieś hasło, są dla mnie dużym wyzwaniem. Oprócz tego oczywiście, jeżeli mam umiejętność, biegłość warsztatową, to sobie z tym tematem jakoś radzę. Jeżeli się zaczynam gubić w tej filozofii tematu, tego przesłania, no to powstają takie prace, które po prostu sam w sobie odrzucam, sam jestem dla siebie cenzorem i może dlatego tak często zdarza mi się być zauważonym, dlatego że staram się zawyżać sobie ten poziom, dużo wkładam w to pracy, zresztą sam sobie w ten sposób udowadniam, że ciężką pracą i wiarą w siebie mogę czynić cuda, będąc nawet mysłowiczaninem.
Jest Pan mysłowiczaninem, tworzy Pan pracę.
Tak.
Przede wszystkim teraz chciałabym nawiązać do tych konkursów, bo jak to jest tworzyć pracę konkursową, gdzie mamy narzucony temat i musimy się do niego dopasować? Czy są tematy na przykład, gdzie chciał Pan wziąć udział w konkursie, ale stwierdził, że ten temat mi jednak nie podchodzi?
To znaczy połowa konkursów to są tematy określone, ale większość konkursów, tych największych na świecie, to są tematy wolne. Czyli ja przedstawiam to, co robię dla siebie. Zresztą większość prac moich to są tematy, które są robione na moje wewnętrzne potrzeby, dlatego że dla mnie praca ma walor dokumentu rejestrującego to, co się w tej chwili na świecie dzieje. Zresztą ja tworzę taką prywatną, artystyczną kronikę zdarzeń i często moje prace dotyczą aktualnych wydarzeń, przy czym ja się nie staram, żeby te prace były aktualne. Staram się zrozumieć istotę problemu i później dopiero ten problem filozoficznie sobie próbuję zrozumieć, a na końcu robię kształt. Chociaż teoretycznie jest takie Chińskie przysłowie, że obrazek może zastąpić, ma siłę 1000 słów. Więc wydaje mi się, że jeżeli uda mi się później tą treść ująć w jakąś skrótową formę, to jestem w stanie pokazać coś więcej, coś, co opisywanie tego zdarzenia byłoby bez sensu albo bezcelowe. Dlatego to jest ta siła satyry. Ale jeżeli wracamy do tematu, jak to się dzieje, no więc są tematy, które są dużym wyzwaniem, którego w ogóle nie rozumiem, nie interesowałem się, na przykład prawa kobiet gdzieś tam w krajach trzeciego świata i próbuję ten temat zgryźć. No więc wchodzę sobie na przykład na komputer, śledzę prasę, staram się dotrzeć do literatury. Jeżeli termin jest odpowiedni, to zdążę. Jeżeli nie, to przynajmniej zrozumiem ten temat. Wiele jest tematów, które próbuję rozszyfrować, zrozumieć. No trudno jest zrozumieć cały świat, chociaż to jest moim zamierzeniem. Zresztą satyra jest takim elementarzem ułatwiającym zrozumienie istoty świata, zrozumienie nas samych. Dzięki temu mogę w jakiś sposób przekazać swoją treść, swoją wiedzę i wzbogacić czyjąś wizję odnośnie tego, jak ja postrzegam, jaką wiedzę zdobyłem na dany temat.
Jest Pan satyrykiem znanym na świecie. Bierze Pan udział w licznych konkursach, bywa Pan w Turcji, w Iranie, w Chinach. Czy ta satyra, którą tworzą mieszkańcy tamtych państw, ona się różni od tej naszej polskiej, europejskiej?
Nie, zupełnie nie. To znaczy w tej chwili wygrywają te umiejętności, które są zdobywane w szkołach. Już nie ma tak jak kiedyś w latach 80., że satyrą zajmowali się amatorzy. W tej chwili to są w większości ludzie bardzo zacni po studia, z dużym dorobkiem artystycznym i rzadko który z nich tylko się zajmuje satyrą. Przeważnie to są malarze, rzeźbiarze, graficy. Zresztą ja tak samo, dla mnie rysunek satyryczny jako taki nie istnieje. W większości to są prace malarskie, rzeźbiarskie. Jedynie regulamin konkursu wymaga ode mnie, żebym się zamknął w formacie A3 i muszę to niestety czasami przerysować, zmieniając powiedzmy czasami interpretację wcześniejszą, bo ja już ten temat przeżyłem, napatrzyłem się i czasami automatycznie coś tam zmieniam. No tutaj przykładem jest karykatura Ronaldo. Był to konkurs ogólnoświatowy na karykaturę Ronaldo, piłkarza znanego, wielkiego Cristiana Ronaldo. Udział w tym brały największe sławy, jeżeli chodzi o portrety. My jako Polacy też znaczymy coś w świecie, ale nigdy nas nie traktowano jako czołówkę. Ostatnio udało się to zmienić, między innymi dlatego, że coraz Poważniej traktują ten temat ludzie, którzy zajmowali się portretami. Ja akurat przez lata malowałem portrety. W latach 80. malowałem portrety do kościoła, malowałem nawet bezpośrednio portret kardynała Macharskiego, który mi pozował w Nowym Targu. I ta umiejętność postrzegania cech charakterystycznych i zrozumienia psychiki modela bardzo się teraz przydaje. W tym przypadku ja nie staram się przerysowywać kształty. Często na świecie widzę, że wszyscy się fascynują, a ten ma duży nos, a ten ma małe usta i tak dalej, albo ma taki, a nie inny zgryz. Dla mnie istotą problemu nie jest jego fizjonomia, bo to jest kwestia zapożyczenia. Jutro pójdzie sobie, zrobi operację plastyczną i będzie ktoś inny. Istotą sprawy jest to, co on sobą reprezentuje. I dlatego moje karykatury, jeżeli dostają nagrody, to to są przeważnie prace, które mają jakiś wewnętrzny komentarz. To samo było z rock'n'rollem. Tam była osoba Jimi Hendrixa. Wiadomo było, że osoba sama w sobie jest bardzo karykaturalna. Ma niesamowitą twarz, niesamowite włosy, charyzmę i tak dalej. Ale dla mnie to było wyzwanie coś więcej, pokazać jego muzykę. Jak pokazać muzykę rock'n'rolla, kiedy ona jest taka głośna, taka, ja sobie myślałem, dobrze, jest głośna, jest odjazdowa, jest niesamowita. Myślałem, tak, odjazdowa, no ale z czym jest ten odjazd, odlot? Więc wtedy skojarzyłem to sobie z tymi emocjami, które są w Luna Parku na kolejce górskiej. No i wydawało się to bardzo proste. Teraz wystarczyło tylko to umiejętnie skomponować, ująć to w jakieś ramy plastyczne, żeby jednak tą syntezę dotarcia do istoty problemu pokazać bardziej przyjaźnie. Tu akurat dygresja. No, ja zaczynałem w latach 80., kiedy była cenzura. W tamtym okresie wszystko musiało mieć podteksty. Myśmy z cenzurą grali w kotka i myszkę. Teraz publiczność jest bardziej wygodna. Wszystko chce mieć podane na tacy. Oczekują od nas bardziej jasnych, klarownych, czytelnych wizji, które nie mają tylu podtekstów, tylko są czytelniejsze w odbiorze. Więc to też jest pewien wymóg dla satyryka.
I poruszył Pan tutaj bardzo ciekawy temat, bo jest Pan artystą, który miał tą możliwość, ma tą możliwość tworzenia w innym systemie i współcześnie. Która działalność jest trudniejsza?
One są podobne, to znaczy w tamtym systemie było jasne, kto jest cenzorem, przeciwko komu walczymy. Tamte prace ciągle były aktualne, bo ja nie opisywałem zdarzeń, które się dzieją co chwilę. Ja opisywałem system. Jeżeli robiłem karykaturę czy portret Jaruzelskiego, generała Jaruzelskiego, to wszyscy wiedzieliśmy, że robię symbol Naszego, powiedzmy, socjalistycznego państwa, a nie konkretnie jakiegoś jego tam wykroczenia czy jakiejś tam działalności. Jeżeli chodzi w ogóle o cenzurę w tamtym okresie, to cenzura była taką formą walki i motywowała nas do tego, żeby szukać innego sposobu pokazania prawdy. Zresztą przez to powstała polska sztuka plakatu, powstała też polska szkoła satyry i my przez to byliśmy bardziej znani. W obecnych czasach no, jedyną cenzurą jest cenzura własna, bo zachłysnęliśmy się wolnością słowa, przy czym akurat w moim przypadku zdarza mi się mieć jeszcze cenzurę, a ta cenzura występuje w momencie, kiedy ja chcę zrobić wystawę, a jest jakiś sponsor bądź jakiś tam właściciel obiektu, który mówi: proszę pana, wszystko ok, ale pan tutaj obraża naszą opcję polityczną, albo pan atakuje takich, a nie innych ludzi, a my tutaj mamy taką grupę i proszę tę pracę zdjąć. Ponieważ ja się na to nigdy nie godzę, więc jak mi się ktoś pyta, ile pan miał wystaw indywidualnych, to mówię dla nich szokującą wiadomość, ani jednej. I właściwie nie zdarzyło mi się, raz miałem wystawę, ale bardzo nieudaną, to jeszcze było, powiedzmy, no, próba stworzenia takiej wystawy, była to nagroda za Grand Prix, ale ta wystawa się nie udała, z przyczyn między innymi też takich, że niektóre prace powinny być zdjęte, a ja się na to nie zgodziłem. Teraz miałem wystawę w Warszawie, ona dotyczyła nagrody Eryka za całokształt mojej działalności i to była wystawa w Galerii Rampa w Warszawie i też musiałem trochę pilnować siebie, dlatego że chciałbym pokazać znacznie więcej prac, no ale trzeba brać pod uwagę, że to jest środowisko, gdzie przybywają i młodzi, i dorośli, bo to jest foyer teatru, więc ja muszę też to uwzględnić. Chciałbym kiedyś zrobić taką wystawę, która byłaby od razu zastrzeżona dla widzów od lat 18, żeby nie było tych opinii, no niestety, ale tu dzieci przychodzą, a tematy są niektóre drażliwe. Niestety, opisując świat współczesny, ja nie jestem w stanie pewnych tematów pomijać, bo mam takie poczucie godności i chciałbym tworzyć w zgodzie z własnym sumieniem. Nie chcę, nie uznaję żadnych ograniczeń. Zresztą do dzisiaj jestem chyba jedyny w tym środowisku, który nie jest zrzeszony, ani nie publikuje, bo kiedy próbowałem publikować, to redakcje wydawnictw narzucały mi, ale proszę pana, proszę to i to zmienić. Ja powiedziałem: w życiu tego nie zmienię, bo ja uważam, że to ma być tak. Jeżeli wam się nie podoba, to trudno. Ale wie pan, co to dla pana znaczy? Wiem.
I podobnie było na przykład w latach 80., jeżeli chodzi o cenzurę, też miałem ciekawą sprawę, bo robię przez miesiąc śpiewnik turystyczny dla studentów. Zrobiłem kilkadziesiąt prac, idę do cenzury, cenzura mówi 90% proszę odrzucić. No dobrze, jak odrzucenie będzie śpiewnika. Inwestor mówi, no przepraszam, ale my mamy imprezę, to jest na famę, my już musimy to mieć. No i w tym momencie ja tracę zlecenie, oni szybko posiłkują się jakimiś tam rysunkami, więc czasami cenzura potrafiła też zniszczyć cały dorobek.
Ale nawiązując do tego, co Pan teraz mówi i opowiada, chciałam zadać pytanie o to, jak udało się, można powiedzieć, pozostać w cieniu, bo jest Pan artystą, który stworzył mnóstwo prac, osiąga Pan niesamowite sukcesy, ale w samych Mysłowicach nawet niewielu mysłowiczan wie o tym, że takiego artystę u nas w mieście mamy, który tutaj tworzy, działa, mieszka, ale to chyba może wynika z tego właśnie Pana buntu, niechęci do podporządkowania się.
Mało tego, nie mam parcia na szkło. Przepraszam, może tu dzisiaj wyjątek, ale to dzięki pani. Nie zabiegam o popularność, unikam rozgłosu. Proponują mi często udział, wybieram, gdzie mogę brać udział. Nawet jako juror jestem często zapraszany i też nie na wszystkich imprezach chcę brać udział, bo niektóre imprezy to są tylko takie typu przykrywka do jakiejś opcji zarobienia pieniędzy. To mnie nie interesuje. Ja bym chciał swoją osobą przysłużyć się rozwojowi tej sztuki, satyry, bo uważam, że polska szkoła satyry jest bardzo ważna i jest naprawdę ceniona. My tego w Polsce nie potrafimy docenić. Ile razy gdzieś przebywam, to ciągle podkreślają, jest tu dużo wybitnych nazwisk, które coś znaczą. I nie tylko moje nagrody, ale są też nagrody od kolegów, które są naprawdę istotne, bo jeżeli na takim konkursie bierze udział, na przykład w Aydin Dogan, to jest największa impreza, bierze w granicach 3000, 4000 prac z kilkudziesięciu, 70 państw, właściwie z całego świata. I tam są najwięksi. Nagroda też jest duża, bo prawie 10 tysięcy dolarów. I tam naprawdę dostać się nawet do finału to jest sukces, a nam Polakom się udawało nawet tam wygrywać, więc jest to jakaś promocja naszej sztuki. Zresztą ja często się spotykam, nawet jak byłem właśnie laureatem Aydin Dogan, z przedstawicielami władz polskich, z konsulatu, którzy mi gratulowali, bo powiedzieli, że to jest bardzo dobra dla nich robota promocji Polski, dlatego że tego typu sztuka jest bardziej marketingowo sprzedawana niż powiedzmy wybitna sztuka nowoczesna, która jest niezrozumiała dla ludzi i większość ludzi jej unika, bo boi się, że jej nie zrozumie i w ten sposób się ośmieszy.
Bierze Pan udział w konkursach, ale czy zdarza się być też Panu jurorem, oceniać inne prace? Bo tu chciałabym nawiązać też do takiego wątku tematu, gdy był Pan młodym człowiekiem, był Pan jednym z podopiecznych wybitnego artysty Dudy Gracza. Czy teraz też chciałby być Pan wzorem dla młodych artystów?
Tak, tak, na pewno, bo to, co mi przekazał Jerzy Duda-Gracz, jako młodemu jeszcze nastoletniemu, bo miałem wtedy 17 lat, chłopakowi, to była naprawdę szkoła życia, bo tu nie chodzi o to, żeby on mi przekazał jakieś chwyty plastyczne, pokazywał, a wiesz, są takie triki. Nie, on wchodził w istotę problemu, zawsze się najpierw pytał, a po co ty to robisz? A dlaczego chcesz tak pokazać? A o co ci chodzi? I tak dalej. Więc dla mnie ten sens tworzenia ma większe znaczenie niż to, co ja robię. Ja często, będąc jurorem, nie oceniam jakiejś tam małpiej zręczności, że ktoś potrafi ze zdjęcia narysować. Nie, tu raczej chodzi o ideę, o pasję, o te zaangażowanie. I jeżeli widzę, że jest to jeszcze osoba, która cała siebie tutaj pokazała, to chcę tą pracę nagrodzić, mimo że czasami inni koledzy mówią, no słuchaj, ale ta praca nie jest taka komercyjna, trudno ją będzie zareklamować i tak dalej. Więc tu są te problemy, bo są różne opcje wśród jurorów, różne założenia. Często też organizatorzy przed rozpoczęciem obrad robią takie party, taki event i przedstawiają nam swoją ideę, czyli to jest takie, mówiąc między nami, pranie mózgu, na zasadzie takiej, no wiecie, fajnie byłoby, gdybyście wybierali to, co chcecie, pod warunkiem, że to będzie takie i takie. No zdarza się tak i później takich konkursów już unikam, nie chciałbym w nim brać udziału.
W 2014 roku został Pan uznany najlepszym rysownikiem na świecie. Czy jest jeszcze jakiś tytuł, jest jeszcze coś do osiągnięcia, co by to pobiło? Czy myśli Pan, że jest Pan artystą już spełnionym?
To znaczy, dla mnie największe spełnienie jest wtedy, kiedy zrobię wystawę i pokażę swoje oryginały, bo o tym marzę od 35 lat. Nie udało mi się takiej wystawy stworzyć, mimo że gdzieś tam ciągle są jakieś próby. Ja maluję duże obrazy, duże prace, rzeźbię i tak dalej i tego mi się nie udało. A jeżeli chodzi o tytuły, no to <laughs> biorąc pod uwagę, że na świecie jest dużo konkursów, to gdybyśmy brali pod uwagę ilość nagród, to jeszcze mam dużo do zdobycia, ale ja nie chcę być łowcą nagród, bo dla mnie satyryk, który jest zbyt często nagradzany, jest co najmniej podejrzany, no bo to by znaczyło, że ja ciągle wchodzę w tą łaskę tego jurora, który oczekuje takiej, a nie innej pracy. Ja już mam taką, powiedzmy, postawę, że jeżeli robię, to robię to dla siebie i jeżeli wysyłam pracę, to nie dlatego, że akurat ta praca na pewno wygra, bo to jest taki, a nie inny konkurs. Nie, tylko po prostu wiem, że to jest jedyna promocja mojej pracy. Niestety kiedyś były publikatory, była prasa, publikowały pracę. W tej chwili jest internet, A ja nie mam takiego przebicia, żeby pracę publikować, mam tam stronę i coś tam pokazuję, ale tylko promocja konkursów wielkich na świecie daje mi szansę, że na całym świecie zobaczą, usłyszą o takiej, a nie innej pracy. I to jest dla mnie jakby cel sam w sobie, robić fajne prace i promować te prace poprzez przekazywanie treści, które są moim zdaniem ciągle nasze, polskie. Ja nie próbuję ani walczyć z islamem, ani krytykować wiary człowieka w Boga i tak dalej. Staram się zrozumieć istotę tego zaangażowania, tej determinacji i wtedy dopiero staram się ocenić, czy jestem w stanie to pokazać, czy nie. Zresztą w tej chwili tworzenie satyry jest bardzo niebezpieczne, bo
Właśnie, bo teraz tak na zakończenie naszej rozmowy chciałam zadać już takie ostatnie pytanie, czy bycie satyrykiem to jest trudne wyzwanie pod tym względem, żeby pogodzić, nie urazić kogoś, a przekazać to, co akurat chcemy powiedzieć.
tak, satyra jest taką formą uprawomocnionej agresji. Ona rani ducha, ale sama krzywdy fizycznie nie czyni. I tego typu...
Ale dla niektórych bardziej bolesna jest ta rana ducha.
Tak, ale w ramach przepisów prawnych to dopóki ja kogoś bezpośrednio nie skrzywdzę, to jeszcze jestem chroniony. Oczywiście, jeżeli zranię ducha na zasadzie takiej, że urażę jego godność, to w tej chwili te normy prawne się już bardzo wyśrubowały i można mnie podać do sądu, no ale ja też staram się, jako ja, satyryk, takie tematy zrozumieć i fascynować się, że jest ktoś obok mnie, kto bardzo wierzy i jest ktoś, kto jest biedny i mu współczuje, że nie wierzy, że on ma to jeszcze przed sobą. Nie staram się ich porównywać i powiedzieć tak, słuchaj, ty jesteś fajniejszy, bo ty masz to, a ty jesteś gorszy, bo masz to. W tej chwili satyra jest trudną profesją, dlatego że łatwiej jest w Polsce rozśmieszać. Rozśmieszanie bawi, ma się więcej przyjaciół. Satyryk z racji potęgi spostrzegania jest bardzo niemile widziany, budzi lęk. Tym bardziej jeszcze taki człowiek jak ja, który przez 7 dni w tygodniu, nie wyłączając niedziel i świąt, obserwuje tą rzeczywistość i ją gdzieś zapisuje. I może kiedyś ją pokaże, i może Państwo się kiedyś zobaczą w tej satyrze.
Panie Krzysztofie, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Moim Państwa gościem był artysta Krzysztof Grzondziel.